Witam was, tutaj Regge_Colo, a to taka luźniejsza gra, taka pogadanka, bo nie mam jak zabrać ludzi, żeby nagrać coś na multi, a mody najzwyczajniej w świecie mi się znudził już Minecraft. Boom. Dobra, to jak widać trochę pograłem. To, to jest coś w stylu Assassina, takiego jebu. Dobra, zaczniemy już od dalszego poziomu, żeby nie zanudzać. Ogólnie chodzi o to w tej grze, żeby tych wieśniaków uratować. Zrobić jak najwięcej. No to tak, słuchajcie, wiecie, bo dawno nie było takich y, większych filmików ostatnio. Ostatnio nie było takich filmików, ponieważ... Ponieważ jak i że... Ponieważ nie było filmików, bo... Kurwa. E, nie było filmików, bo net mi po prostu jebnął. Coś tam już przeszli i zrobili całe szczęście. Więc ten filmik w ramach takiego rozluźnienia atmosfery, żebyście mieli co pooglądać. Słuchajcie, ule! Kurwa. Słuchajcie, w ogóle tragedia ostatnio jest z tym YouTube'em. Wyświetleń nie ma w ogóle ostatnio, bo nie wrzuciłem żadnego filmiku. Jeb. O. Jeb. Widzicie. Udane. Widzicie, jakie udane szarże. Okej, spoko. Żeby nie na górze. Też to nie dobrze. Dobrze. Też nie. Wiesz, mam umy wszystkie pokupywane na ciosy i tak dalej itp. Kurwa. To jest zajebiste w tej grze, że można od góry atakować i zawsze jest z grubsza. Sorry, że tak mało gadam, ale... Kurwa. Będzie, będzie. Jest temat. Ja pui, ale fajne. Sorry, że taki przymulowy, ale nagrywam to, no, pięć, jak to będzie wstawienie niedługo będzie, to akurat od razu to wstawię, jak to nagram. To będzie też trochę chujnie, bo no, po prostu A, pizda. I szlak. Dobra, to przejdziemy ten poziom i powiem... Napiszcie mi w komentarzach tak. Jak w ogóle coś komentujecie, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie tą grę, czy nie. No tak średnio, bo znalazłem na necie przed chwilą i tak o. Tak o, właśnie. O. Właśnie. Mam jeszcze zadanie domowe. Zdjęcie, pizda. Kochanie to samo. Tak? Spierdalasz? Noże.
Hej!
Dobra. Kurwa, nie reaguje. Powiem. Dobra, chuj. Dobra, kończymy to, jestem wkurwiony już na maksa. Do zobaczenia, cześć i to było krótkie wyjaśnienie, czemu mnie nie było na YouTubie. Do zobaczenia, cześć.